Zero uczucia stresu, kiedy łapie mnie ta forma. Wyprzedzę twe pytanie, Michał, never act like normal. Aby się porobiło, jakbym zaczął grać do końca. Psycho mask na face, ból to schować mi pomoże. Lubię ponagrywać w spodenkach Vigo, to +10 do skilla. Mrużę oczy Chińczyk jak pani Asa Akira. Yeah, okej, słyszę, że wyjścia tu jest brak. Nie wiem jaki czas, I'm just looking for a watch, yeah. We like this type of stuff. Kazdy z nas to kamien, mamy bardzo małe oczka. W obecnym momencie do agresji zero podstaw. My tu umieramy, puka już pizzeria nocna.
To lets go, wszystko na bok, zajmujemy sie przyprawą. Jakieś czopy nas nie trawią, chuj tam zrobimy im nalot.
091 vamos, w chuj mocno mnie pojebalo. Jak myślę o swych nowościach, I to wcale nie jest rano.
czekam ze stojącą pałą.
Ha, znowu musze iść na całość. Kurwa, oby mi się chciało. Chuj tam, obale se flakon. Jakoś. Słuchaj, chyba czasem se zluzować mogę, nawet jak przy majku jeszcze wychodzę na minus. Bardzo dobrze jest schowany, ale lubię, jak wyłania się ze mnie na wersach przygód. Ha, dość już miałem głupich przygód, że na karku mam Jordana i niby wiem coś o życiu. Co? Nie wciskaj mi takich kitów, same dobre paki bitów. Ty nie pierdol, tylko wpisuj. Yeah. S, T, H, do P I do D. Zasiałem, cieszę się plonem. Widziałem, zaśmiałeś koleś. Z popcornem patrzę, jak toniesz, yeah. Jak ktoś gada o zasadach, to ni chuja, że je ma. Myślę, że byłem przy blokach, nie wychowałem się na mama i tak często pyta, skąd to brudne DNA, huh? Huh? To przez rap, przecież wiesz o tym. Pamiętam czasy, gdy wszystko, co miałem, zamieniałem na różne CD. Do dziś nie jestem CT, ciągle mam w sobie ten głód. Będę tym przed siebie pluł.
Chcę do złotej bramy klucz i nie jeden, tylko w chuj. Uwierz, że wiele potrzeba, by Michała wkurwić.
To nie rap dla durni, a ty to mówi inaczej. Pozdrawiam moich kumpli od pieluchy po substancje. Chyba czasem se zluzować mogę, nawet jak przy majku jeszcze wychodzę na minus. Bardzo dobrze jest schowany, ale lubię, jak wyłania się ze mnie na wersach przygód. Ha, dość już miałem głupich przygód, że na karku mam Jordana i niby wiem coś o życiu. Co? Nie wciskaj mi takich kitów, same dobre paki bitów. Ty nie pierdol, tylko wpisuj. Yeah. S, T, H, do P I do D. Zasiałem, cieszę się plonem. Widziałem, zaśmiałeś koleś. Z popcornem patrzę, jak toniesz, yeah.